Ej, powiedz mi, po co ty jeszcze to robisz? Masz już plan wyprowadzki. W głowie układasz każdy krok. Mówisz sobie, to koniec, odchodzę, ale wciąż się starasz. Wciąż tłumaczysz, wciąż próbujesz. Po co? Po co cały czas naciskasz, że ma traktować cię jak żonę, że ma się do ciebie ładnie odzywać? Serio? Myślisz, że on się zmieni? Posłuchaj, kiedy kobieta naprawdę chce odejść, to już nic do niego nie czuje. Albo ma dość, albo uczucia dawno wygasły. No chyba że sama jeszcze nie wiesz, czego chcesz. Bo inaczej jak można myśleć, nie chcę z nim być, mam plan rozwodu, ale wciąż z nim sypiam. I teraz posłuchaj. Szczerze, czy wiesz, jak wtedy się czujesz? Wiesz? Tanio. Jak ktoś, kto daje siebie tam, gdzie już nic nie ma. Jak ktoś, kto pozwala się traktować jak opcję, a nie wartość. I jeszcze sama sobie rozwalasz psychikę, bo zmuszasz się do bycia w czymś, co już dawno umarło. Nie chcę, ale muszę. Ale musisz? Serio? Posłuchaj, ten związek to trup, a ty wciąż próbujesz go reanimować. Pytanie tylko, po co? Jeśli wiesz, o czym mówię, to zostaw serduszko w komentarzu.